Na rajdzie świdnickim Krause zastosowano bardzo skuteczne ograniczniki cięcia. Zapytaliśmy kierowców, co sądzą o takim rozwiązaniu.
Mnie osobiście tego typu ograniczniki się bardzo podobają, bo one powodują to, że nikogo nie korci, a ci, którzy notorycznie wywracają te opony, czy wygrodzenia zrobione z opon, po prostu tym razem tego nie robią. Mi się akurat to podoba osobiście.
Zdziwiły nas. Zdziwiły nas. Przypuszczam, że były nie do przejścia. <laughs> Żadną stronę. No tak sobie wymyślił organizator, no to tak mieliśmy, no to co zrobić, no. Z drugiej strony może jakby było cięcia, to by szutru było dużo. To tak, nie, to wszystko już widziałem, więc nic mnie nie zdziwi.
Ja nie mam nic przeciwko. Ja zawsze mówiłem, że jak już ograniczać cięcie, to tak, żeby się nie dało ciąć, bo na Arłamowie było sporo, bym powiedział, nieporozumień z tym, że po prostu stoi opona, ktoś w nią wali, opona leci i no i ten ktoś jest szybszy nagle, tak? W związku z tym ja zdecydowanie jestem za tym, żeby ograniczniki cięć były no, fizyczną przeszkodą, tak? Więc jak dla mnie okej bardzo, szczególnie, że były doskonale oznaczone, było je po prostu widać, bardzo były wyraźne, kontrastowe. Myślę, że może tak być.
Ładne, tam się jakiś biedny drwal trochę namęczył, <laughs> narąbał tych drzewek trochę, ale myślę, że to jest w porządku z tego względu, że każde cięcie ma podobne, nikt nie może ciąć więcej, nie ma jakichś opon, które trzeci zawodnik przestawi i piąty, szóstego nie ma, także nie mają tych opon, więc ja myślę, że to jest dobre rozwiązanie, aczkolwiek jak ktoś o tym nie wie, to może trochę przestraszyć, jak gdzieś tam się za bardzo do tego drzewa zbliżymy, bo tak w roli wyjaśnień to są wielkie po prostu wyrąbane z lasu biedne drzewa.
Nie będę się wypowiadał, ale nie były chyba zbyt przemyślane. <laughs> Tyle powiem. Bo na jednym lewym zakręcie wystawał na drogę, no, na asfalcie i to nie było ograniczenie cięcia, tylko <laughs> zwężenie szerokości drogi. Skończyło się na szczęście dobrze, bo ominęliśmy go, no ale to akurat wychodziło z linii, że tam miałem być.
A kolegom jak się podobały? Nie no, można było tam zakończyć. W sumie no, takie dobitne były ograniczniki. No.
No były takie hardkorowe. Na pewno dawały wyobrażenie, co się może stać, jak się przytnie, więc nikt tego raczej nie dotykał. Myślę, że opony to jednak lepsza opcja. No, dla nas nie stanowiło to problemu, gdyż się nie zbliżaliśmy się zbytnio do tych ograniczeń, więc nie przeszkadzały nam.
Po prostu były fenomenalne. Można było po prostu w jednym momencie zburzyć cały samochód i po prostu nie wystartować w rajdzie. No, kompletnie według mnie to jest nietrafiony pomysł z takimi ogranicznikami. Mam nadzieję, że się to zmieni na przyszły rok.